Dzień dobry, Marcin Pytel, SOUNDTRADE. Witam na stoisku naszej nowej marki dystrybucji, włoskiej Outline. Od początku roku mamy zaszczyt reprezentować na wyłączność tą markę na polskim rynku. Więcej o nowościach marki i produktach, które są tutaj na stoisku, opowiedzą nasi specjaliści. Zapraszam do naszego demo roomu. Wkrótce będziemy mieli wszystkie nowości dostępne do odsłuchu i do testów. Dziękuję bardzo.
Stoisko Outline w Barcelonie, I S E dwa tysiące dwadzieścia sześć. Moim rozmówcą jest Siwy, cześć.
Cześć.
E, mamy nowy produkt tutaj, serię H, to jest słupek od Outline'a, jest to całkowita nowość. E, za chwilę wspomnimy o wszystkich zaletach tego systemu. Opowiedz może trochę o parametrach technicznych tego produktu.
No tak, to jest zupełna nowość, nowy produkt, jak widać piękny, piękne wykończenie. Jest to kompletny system subwoofer, który jest subwooferem aktywnym. Górka jest pasywna, występuje w dwóch wersjach cztery sześć dwa i cztery sześć trzy, co odpowiednio oznacza sześć wooferów czterocalowych plus dwa lub trzy drivery, tak? No, co jeszcze można o tym powiedzieć? Słupek możemy obrócić upside down, jeżeli wymaga od tego od nas instalacja. Z tyłu mamy przełącznik, jak zachowają się przetworniki wysokotonowe. Tak jak wspomniałem, jest to aktywne. Subbas może pracować w konfiguracji Omni, może pracować w konfiguracji kardioidalnej. Górki są kardioidalne, te tutaj otworki to nie są otwory wentylacyjne, tylko to jest tłumienie, jakby wytłumienie częstotliwości, które by nam potencjalnie mogły wracać. Ciekawostką jest to, że możemy również przełączyć z maximum rejection, czyli z maksymalnego tłumienia kardioidalnego do y, takiego półtłumienia, czyli gdybyśmy chcieli wykorzystywać to na przykład z D J-em, który jednak potrzebuje, żeby mu troszkę tego dźwięku wróciło.
Mhm. Czyli dwie, dwie ustawienia, dwa ustawienia kardioidalne. E, tutaj widzimy oczywiście gniazdo spikonowe oraz, e, jakby terminal, więc możemy wyjąć tą paczkę z suba. Wtedy staje się ona pasywna, możemy ją zasilić wzmacniaczem.
Tak. Tak, tak. To, to jest uzupełnienie tamtej serii, którą widzimy na ścianie.
E,
Możemy to traktować jako e, produkt instalacyjny.
tak, i produkt, e, współpracuje z siecią Dante.
Tak, na dole mamy przyłącza. E, jest to dosyć wygodne, jeżeli traktujemy to razem z tą deseczką tutaj doli do transportu. Na dole mamy przyłącza sieciowe, mamy przyłącza sygnałowe, mamy również przyłącza Dante.
Bardzo kompaktowy, fajny system. Yy, Producent deklaruje, że bardzo sprawny, kardioidalny, co jest mega plusem. No,
Y, No tak, y, oczywiście będąc na targach skupiamy się y, na pokazywaniu nowości, ale nie zapominajmy, flagowy system G T O, popularny w naszym kraju, Superfly, y, pełna gama produktów od instalacyjnych do touringu wielkoskalowego, także już niedługo będzie to można zobaczyć na naszym demorumie. Serdecznie zapraszamy.
super, czekamy na dostępność.